Dzisiaj w schronisku Ciapkowo obchodzimy Koci Dzień Otwarty z okazji Światowego Dnia Kota. Celem tej akcji jest zwrócenie uwagi na los kotów bezdomnych, które trafiają do schroniska w różnych okolicznościach. Ich losy łączy to, że wcześniej miały dom i jest to dla nich ogromnym stresem przebywać w schronisku, ponieważ niektóre koty były w domu wcześniej same i nigdy wcześniej nie widziały innych zwierząt. Najsmutniejszy jest los kotów, które trafiają do schroniska po śmierci właściciela. Jest to dla nich ogromnym stresem, ponieważ wcześniej były w domu z jedną osobą, do której się przywiązywały i bardzo się tutaj stresują. Mimo wszelkich starań pracowników i wolontariuszy, niestety nie jesteśmy w stanie im zastąpić domu, dlatego tak ważnym jest nagłaśnianie i mówienie o tym, że te koty potrzebują człowieka, tęsknią za człowiekiem i kot tak samo jak pies nawiązuje relacje z człowiekiem, tylko okazuje to innymi emocjami. Mamy różne koty, które mają różne losy i wszystkie tak samo potrzebują domu. Są burę, czarno-białe, biało-szare, biało-czarne, także naprawdę jest w czym wybierać i serdecznie zapraszamy w każdym dniu. Schronisko jest czynne siedem dni w tygodniu, można przyjść, poznać kotka i adoptować. Silverek trafił do naszego schroniska jako kotek bezdomny z interwencji. Teraz się troszeczkę denerwuje, bo jest dużo nowych osób. Jest to starszy kocurek. Niestety, przepraszam, chyba z Silverkiem nie wyjdzie dokręcenie. No jest to starszy kocurek, który po prostu bardzo by chciał mieć nowy dom. Przebywanie z dużą ilością kotów jest dla niego stresujące, dlatego zależy nam, najbardziej by nam zależało, gdyby adoptowała go osoba starsza, która dużo przebywa w domu, ponieważ on cały czas potrzebuje towarzystwa. No i jak widać, bardzo lubi chrupki. Także można kupować mu suchą karmę, zje każde chrupki bardzo chętnie.
To jest kocurek Korek, który zatrzymał ruch na ulicy Morskiej, został zabrany z ulicy, także miał ogromne szczęście, że ktoś nas na czas powiadomił. Jak widać, jest to duży, rudy kocur, bardzo grzeczny, mruczy mi teraz. I myślę, że nowy dom by jeszcze bardziej pokazał, jakim jest wspaniałym kotem. Potrzebuje dużo uwagi i naprawdę miał ogromne szczęście i dziękujemy tej osobie, która nas zawiadomiła, bo był zupełnie zagubiony. Taki jest los kotów domowych, które zostają wyrzucone na ulicę. One są po prostu zupełnie ogłuszone tym wszystkim, co się naokoło dzieje, ale udało się go uratować i czeka u nas na domek. Kocurek Timon, który został przyniesiony do schroniska, ponieważ błąkał się na ulicy. Niestety miał chore oczko i teraz ma tylko jedno, ale to w niczym nie przeszkadza. Jak widać, jest bardzo miły, kochany. I drugie oczko jest całkiem sprawne, także widzi i również czeka na adopcję. To jest kotka Zefirka, buraska. Takich burych kotków trafia do nas najwięcej. Kicia ma jedno na jednym oczku bielmo, ale na drugie również widzi. Jest bardzo miła. Najlepiej by się czuła jako jedyny kot w domu, ponieważ troszkę się boi innych kotów.
Reprezentuję firmę Ekodolinę z Łężyc. Przyjechałam tu dzisiaj, żeby wesprzeć akcję prowadzoną w schronisku i zachęcić ludzi do adopcji kotów i psów, ponieważ temat jest nam bliski, dlatego że trafiają do nas koty i psy, które ludzie wyrzucają po prostu do śmieci i one w tych śmieciach trafiają do nas. Przechodzą bardzo długą i trudną drogę. No i nie wszystkie udaje nam się uratować, ale staramy się, szukamy dla nich domu, dlatego problem jest nam bardzo bliski. Dlatego korzystając również z okazji chciałabym zaapelować do wszystkich ludzi, żeby nie wyrzucać zwierzaków. Zwierzaki są jak ludzie, czują, no i nie możemy im robić takich rzeczy, jakie w tej chwili robimy. Bardzo proszę, nie wyrzucajmy zwierzaków do śmieci.